Był wtedy pogodny dzień. Nie myślałem, że coś może się stać. Synu, nie masz innych zabawek?
Ale, tato, ja ją kocham. Moja ulubiona zabawka.
Chodź, pojedziemy do miasta kupić coś słodkiego i załatwię kilka spraw.
Ale mogę zjechać z moim wałeczkiem?
Nie.
No tato.
Chodź. Po co ci ten wałek?
No biorę go ze sobą.
Odłóż go, nie będziesz się z nim po mieście szlajał. Wszystko było ładnie i pięknie. Aż do czasu, kiedy wróciliśmy. Wtedy przeżyłem koszmar. Dobra, synku, idź do domu, ja jeszcze zamknę samochód i wezmę zakupy.
Dobrze, tatuś.
Dobrze. I wtedy właśnie usłyszałem odgłos w zakątku garażu. Nie spodziewałem się, kto to może być. Co jest? Halo, jest tam ktoś? To, co się stało, przeszło moje pojęcie. Od dziś nie użyję tego wałka. Oprawię go w ramkę i powieszę na ścianie.